I tak jak zapowiadałem na wczorajszym materiale z siłowni, usunąłem plasterek, przez co teraz mam taką małą bliznę, ale wydaje mi się, że w poniedziałek już powinno tego nie być. Fajnie, że w sobotę, jak już właśnie weekend się zaczyna, to jest więcej tego słońca, choć mogło być więcej temperatury, bo jest 8 stopni i maksymalnie ma być 10, więc ta bluza, którą wczoraj właśnie odebrałem, cały czas się nie nadaje na taką temperaturę. No ale jest sobota, można odpocząć. Ja bardzo dobrze się czuję, ponieważ odespałem, oglądałem wczoraj właśnie debatę prezydencką i przysnąłem. Przysnąłem dopiero jak już wygłaszali swoje przemowy na koniec i nie wiem na kim tam zasnąłem. Musiała być nieciekawa, ale dzisiaj sobie właśnie nadrobię, co tam mówili i jeszcze jakiś tam komentarz, taki krótki komentarz, wydaje mi się, że no nie wiem, mam coraz dziwne stwierdzenie, że Zandberg wypada najlepiej, jakoś najbardziej równy jest, a Mentzen jakoś nie nadaje się na te debaty. Coraz bardziej jestem tego przekonaniu. To nie jest taki materiał z tym związany, ale to jest taki krótki komentarz z tego, co po prostu pamiętam, co się wczoraj działo. Tutaj oczywiście owsianka jest przygotowana, a Wy możecie zostawić łapkę w górę i zapraszam do subskrypcji kanału oraz wsparcia kanału, jeżeli jesteście chętni. I zabieram się za test owsianki dzisiejszy. Chyba nie ma co tam przedłużać, bo ten materiał może potrwać. Później będzie też test. A, wiem, co chciałem jeszcze powiedzieć. Jeżeli jesteście chętni, to zapraszam do wsparcia, znaczy nie wsparcia, tylko zaobserwowania tego kanału właśnie na Instagramie, znaczy tego profilu na Instagramie. Tam kolejny raz zadałem taką zabawę, ankietę, żebyście odgadli moją wagę i ten, kto się pomyli na Instagramie o 150 gramów, będzie właśnie na tym materiale. Zobaczymy, czy tym razem znowu będzie jakaś osoba, czy już nikt nie trafi. Ja już się zważyłem, wiem ile, co i jak. Tak samo pomiar brzucha, ale to zobaczycie właśnie zaraz. I liczby 10 tygodnia redukcji oraz 71 dnia redukcji, tak, chyba 71 dnia, nie 70, a to dlatego, że redukcję oficjalnie zacząłem w poniedziałek, tam 2 miesiące temu, a ogłosiłem jako, że w sobotę będę wszystko relacjonował, więc tak wyszło, że 71 dzień. Wychodzi na to, że moja waga, znaczy wychodzi, moja waga jest 92,65 oraz obwód pasa 88,7. Tak, chyba tak, bo tam zapisałem i tak mi się wydaje, że tak było. Więc porównując do zeszłego tygodnia, no to ponad kilogram różnicy i to jest dużo. Nie spodziewałem się, że będzie, raz, że nie spodziewałem się, że będzie poniżej 93, a dwa, że to będzie aż kilogram ponad różnicy. Co prawda tam kilogram i 5 setnych, no ale zawsze to ponad kilogram różnicy. Ja jeżeli chodzi o obwód pasa, no to też ponad centymetr różnicy, to też jest dużo, jak na właśnie jeden tydzień. A przypominam, no już może tak jadłem bardziej 3200 kalorii, przez to, że jak jadłem te pianki marshmallow, to później na kolację sobie dojadałem owoce, tak żeby dobijać do tych 3300 kalorii, ale nie zawsze miałem te owoce, więc uśredniając, no to było to 3200 kalorii w ciągu dnia jadałem w tym właśnie zeszłym tygodniu. Więc raczej nie będę nic zmieniał, bo ta różnica, że kilogram różnicy w wadze, to też było spowodowane tym, że jednak przed zważeniem się byłem w toalecie i tam wszystko prawidłowo poszło, więc koniec końców tak prawdziwsza waga pewnie by była trochę mniejsza, ale jako że jest to blisko takich widełek, jakie ustanowiłem, czyli te od pół kilograma do kilogramowo tygodniowo, no to raczej nic nie będę zmieniał. I to tyle. Tutaj mam pizzę od wkdzik oczywiście oraz właśnie Energy Dzik Mojito. I jeszcze będę jadł sobie właśnie takie chrupki, całe 50 gramów i 200 kalorii całe opakowanie. Ale ja tutaj teraz do kamery będę właśnie próbował ten smak, jeszcze nie piłem w ogóle, jest już schłodzony tak jak chciałem. Ja zazwyczaj robię tak, że popijam to, co jem, ale teraz już nie będę tak jadł na wizji, tylko po prostu smak, znaczy zapach, mocno wyczuwalne mojito, a przynajmniej coś, co przypomina te drinki, które pijałem. O, mocno orzeźwiające, to już powiem Wam, ale nie jest takie słodkie, więc jeżeli ktoś nie jest fanem słodyczy, jeżeli chodzi o napoje słodkie, no to powinno mu zasmakować. Jest mocno takie najpierw czuć kwaśność. Ja najpierw czuć kwaśność, a potem dopiero słodycz dociera. Więc czy to będzie moje ulubiony energetyk? Na ten moment moim ulubionym jest mango, co niestety nie można już zamówić z grzewki, ale ten jest bardzo blisko topu. Takie w cieplejsze dni siądzie jak złoto, więc na ten moment bym obstawiał drugie miejsce, trzecie miejsce, bo jeszcze ananas jest bardzo dobry. Bym musiał tak bezpośrednio te trzy porównać obok siebie, ale że nie mam mango, no to nie mam jak porównać. Mam w lodówce ananasa, ale nie będę otwierał specjalnie, żeby teraz porównywać. Więc oceniam 9 na 10, bo 10 na 10 dla mnie jest mango, więc 9 na 10 i polecam, jeżeli nie lubicie słodkich napojów, aż tak bardzo słodkich napojów, to powinno Wam to przypasować. A co do treningu dzisiejszego, bo dzisiaj będzie 118 trening, to powiem Wam, że ogólnie mam trening nóg oraz barków i mówiłem Wam, że czułem ból w kolanie, bardziej chodzi o mięsień i już tego bólu nie czuję, więc wszystko się okaże, jak to będzie podczas rozgrzewki. Jeżeli na rozgrzewce będę się czuł dobrze, no to robię na 100%, jeżeli nie, no to zmniejszam tę objętość.
Na takie, żeby po prostu coś tam poczuć. A będę miał zehery, martwy ciąg na prostych nogach, wyprostowanie nóg na maszynie oraz oczywiście na barki, czyli OHP, wznosy bokiem oraz na tylni akton, coś tam się znajdzie. Dobra, teraz zabieram się za jedzenie i widzimy się na treningu. No i dobra, 118 trening. Właśnie zaczynam ten trening, 118, i powiem wam, że do tego momentu jeszcze zjadłem banana, znaczy dwa banany, jabłko oraz pianki marshmallow. Pomiędzy właśnie bananami oraz obiadem były jeszcze, znaczy nie, pomiędzy marshmallow a obiadem były jeszcze właśnie owoce. I czuję się bardzo dobrze, więc stwierdziłem, że będę trenował na 100%. Tutaj mam właśnie 80 kg zeher i jak robiłem 60 kg rozgrzewkę, no to stwierdziłem, że nie czuję żadnego bólu, więc to mi to skierowane, to właśnie doprowadziło mnie do tego, że będę robił te 100%. Ogólnie mam takie przemyślenia co do mojej redukcji jak na razie, ale to może powiem na późniejszych materiałach, znaczy późniejszych ćwiczeniach. Zobaczymy, jak siądzie. Zawsze jest ta pierwsza seria jest najcięższa, bo przyzwyczaić się do tego ciężaru i wszystko napinać. <clears throat> Właśnie o tym mówię. Dobra, jakoś poszło. Blisko było. Ale teraz mam buty ciężarowe założone. I o wiele lepiej jest właśnie w tych butach niż to robiłem wcześniej na tych zwykłych. Dobra, lecimy dalej. A co do tych przemyśleń, no to jak spojrzałem na swoje liczby, czyli na przykład jestem prawie 5 kg lżejszy niż jak zakończyłem okres masowy, to jestem co najmniej tak samo silny jak wtedy. A nawet w niektórych kwestiach jestem silniejszy, więc zauważyłem właśnie dziwny taki przypadek na mojej redukcji. Nigdy tak nie miałem, więc po prostu chciałem się z tym podzielić. I chyba jeżeli tak dalej pójdzie, no to muszę jakoś opatentować tą moją formę redukcji w taki sposób, jak ja to robię. Bo naprawdę to wydaje mi się, że to nie jest takie częste. Albo po prostu źle robiłem tą okres masowy, jak to mówiłem wcześniej właśnie, że mógłbym po prostu lepiej to zrobić.
Teraz mam martwy ciąg na prostych nogach 115 kg, natomiast wiem, że w jednej serii zrobię martwy ciąg na, znaczy martwy ciąg rumuński, a to tylko specjalnie dla rolki albo shortsa, bo mam pomysł właśnie, jak to zrobić i żeby to zrobić, to muszę zrobić martwy ciąg rumuński na wideo. Dobra, mam nawet magnezję do tego. Nie mam nałożone dużo, bo stwierdziłem, że aż tak bardzo nie potrzebuję, ale jako że mam, no to wolę wykorzystać. Zobaczymy, jak pójdzie pierwsza seria. Kurde, za dużo zrobiłem. Znowu to jest to właśnie to. Tutaj czuję się bardzo pewnie, pewnie też dlatego, że magnezja pomogła, bo czuję się bardzo pewnie z chwytem. Ale sam fakt, że robię to gładko, to też o czym świadczy. Dobra, lecimy dalej. Powiem wam, że bardzo długo czekałem na tą maszynę. Nie chciałem robić innego ćwiczenia na czworogłowę, bo dzisiaj jest trening na 100% i chciałem po prostu zrobić zgodnie z planem. A to, że jest ostatnie ćwiczenie na nogi, no to poczekałem sobie i spacerowałem w międzyczasie, żeby jakoś tam czworogłowe nie wystygły. A co do właśnie przemyślenia jeszcze tego, co mówiłem wcześniej, taki przykład to właśnie wyciskanie na klaty. Jak zakończyłem okres masowy, to wyciskałem 100 kg 8 powtórzeń 4 serie, a ostatnio wycisnąłem 105 kg 6 powtórzeń i 3 razy po 5 powtórzeń. Więc jest bardzo zbliżona ilość, a 5 kg mniej, tak około właśnie 5 kg mniej, więc stąd taki wniosek. A te ćwiczenie biorę jako przykład, ponieważ no, jest to dla mnie najważniejsze ćwiczenie i to robiłem i w okresie masowym jako główny cel i właśnie w okresie redukcyjnym tak samo. Jeżeli chodzi o przysiady, no to nie mam bezpośredniego porównania, bo tam robiłem na Smithie, tutaj robię klasycznie. Dobra, z 95,3 to nawet jest więcej niż ostatnio, bo ostatnio też zwiększyłem dla testu i stwierdziłem, że tak może być właśnie. To będzie dobry finisher, już czuję. Ale jeszcze dwie serie, nie ma już co przedłużać. Nie ma już co przedłużać, bo i tak ten materiał jest za długi niż jakbym chciał być, żeby było. Więc tutaj 60 kg OHP i tutaj też ta sama siła jest praktycznie jak na końcu masy.
Czułem lekki już ból na łokciu, więc nie szarżowałem aż tak bardzo. No, muszę trochę przyspieszyć, bo już mi się przyciąga ten trening, a jeszcze muszę pójść na małe zakupy po wyjściu z siłowni, więc bez zbędnego gadania wznosy bokiem 10 kg. Mam pomysł na shortsa związany z tymi wznosami bokiem, ale to już się pewnie domyślacie, ci co chodzą regularnie wiedzą, o co chodzi. No i dobra, ostatnie ćwiczenie w tym samym miejscu, inny trochę kadr, już się nie chciało mi się aż tak bardzo kombinować. Lecimy. Dobra. Wiem, że technika mogłaby być lepsza, ale mam wywalone teraz. A jeżeli chodzi o podsumowanie, to skupię się na tych trzech ćwiczeniach, które były najcięższe, czyli z hery i tam zrobiłem 80 kg 4 razy 10 powtórzeń, więc tutaj się udało wszystkie zrobić tak jak chciałem. Martwy ciąg na prostych nogach plus z rumuńskim połączone. Planowałem zrobić jedną serię taką, ale pierwotnie były dwa, bo za pierwszym razem jak nagrywałem, to był nieodpowiedni kadr jak dla mnie, więc powtórzyłem jeszcze raz, więc zrobiłem dwa razy na prostych nogach i dwa razy rumuński i tam było 115 kg i w każdej 10 powtórzeń, choć tej pierwszej chyba więcej było. I OHP to było 9, 7, 6 i 5. Tutaj słabo mi poszło, ale dlatego, że już zacząłem się śpieszyć, przez co nie do końca się regenerowałem. I to tyle, jeżeli chodzi o ćwiczenia. Pozostałych to aż tak bardzo nie jest aż tak ważne, a raz, że zrobiłem w każdej serii tyle samo, ile widzieliście na filmikach. Dobra, czas na prezentowanie sylwetki. Dobra, tutaj muszę poprawić. Przypominam, 92,65, jakoś tak było, tak? No, na początku klasycznie bez napinki. 10. tydzień redukcji i teraz z napinkami.
Dobra, chyba to wszystko, już mi się trochę w głowie kręci. Jest już w pół do dwudziestej, więc raczej dzisiaj odpuszczam cardio na rzecz właśnie, żeby pójść jeszcze spokojnie, zrobić zakupy i zmontować to na tyle, żeby to było jeszcze dzisiaj, czyli w sobotę. Tradycyjnie tutaj raczej jeszcze obstaję, ale coraz bliżej do 90 kg, a planowałem właśnie zrobić, jak będzie 90 kg, lipolizę iniekcyjną, żeby właśnie z dołu pozbyć się tego tłuszczu opornego. I co, jeżeli chodzi o to, czy ktoś trafił moją aktualną wagę, jaką mam, to nikt nie trafił tym razem, ale i tak dziękuję za wasze odpowiedzi. Za tydzień będzie powtórka, więc może za tydzień wam się uda. Jeżeli wam się ten materiał spodobał, łapki w górę, zostawcie suba i komentarz i widzimy się po weekendzie.